Siemanko, z tej strony dodo trzysta dwadzieścia jeden i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu będziemy mówić, co się będzie działo w Lidze Mistrzów. A to już są rewanże ćwierćfinałów. Mecz Juventus Ajax, Barcelona Manchester United, Porto Liverpool oraz Manchester City Tottenham. Macie tutaj wyniki spotkań pierwszego meczu, bo w Lidze Mistrzów jedna ósma, ćwierćfinały oraz półfinały składają się z meczu i rewanżu. Ja w y, ostatnim odcinku typowałem, ale niestety nie udało mi się poprawnie wytypować ani jednego spotkania. No i przejdźmy do pierwszego spotkania. Tutaj Juventus zremisował z Ajaxem jeden jeden w Amsterdamie i teraz Juventus grał u siebie. No ale pamiętamy Ajax, jak pokonał Real cztery jeden i wtedy Real też grał u siebie. Ja kibicuję Ajaxowi, żeby wygrał Ligę Mistrzów. No ale wiadomo, Juventus ma Cristiano Ronaldo z Joao Cancelo, który mu, mu umie idealnie dośrodkować piłkę, co potwierdził w pierwszym spotkaniu i wtedy padł gol yy, dla Juventusu. A Ajax ma dobrą ofensywę, ma Dušana Tadicia, Ziyecha, Neresa i wielu innych piłkarzy. Więc ja tutaj postawię dwa jeden dla Ajaxu. No i w dwumeczu wyjdzie wynik dwa do trzech dla Ajaxu i Ajax przechodzi do półfinału. Barcelona i Manchester United w pierwszym spotkaniu jeden zero dla Barcelony, mimo że to był przeciętny mecz F C Barcelony na stadionie Teatru Marzeń Old Trafford w Manchesterze. Barcelona, yy, jak wiemy, jest to dobry zespół. Manchester United, pamiętamy, odrobił dwubramkową stratę z, ze swojego boiska na wyjeździe z P S G i dlatego awansował. Barcelona spokojnie pokonała Lyon pięć jeden. No i y, każdy wie, że Manchester United może odrobić stratę ze swojego boiska na Camp Nou, no ale Barcelona.
I myślę, że tutaj padnie wynik dwa do zera dla Barcelony, spokojny. No i w dwumeczu wyjdzie trzy do zera dla F C Barcelony. No i dlatego to też yy, tak stawiam ten wynik, no bo Barcelona ma e, Suareza, ma Messiego w ofensywie, jest też Philippe Coutinho. Manchester United no to jest tylko Lukaku, Rashford i Martial, no też jest trójka, ale o wiele gorszych. Lukaku teraz jest bez formy, Rashford i Martial no też wielkiej formy nie mają. Barcelona gra u siebie, dwa zero typuję. A Porto, Liverpool, F C Porto kontra Liverpool, spokojne dwa do zera w Liverpoolu. Wygrał Liverpool z F C Porto. No i tutaj myślę, że Liverpool udowodni, że Salah, Firmino oraz Mane to jest y, najlepsze na razie trio ataku w Europie i na świecie. No a F C Porto fakt grał u siebie, no ale pamiętamy bramkę Mohameda. Może nie każdy pamięta, ale niektórzy powinni pamiętać bramkę Mohameda Salaha za Salaha w meczu z Chelsea. Niesamowita bramka. Teraz to w internecie ta bramka zyskuje popularność. Ja tego meczu nie oglądałem, ale zobaczyłem wideo. Kosmiczna bramka. Koniecznie, koniecznie zobaczcie w internecie tą bramkę na Porto. No co tu du- dużo ukrywać. Gwiazd nie ma. Casillas na bramce, Pepe na obronie, Moussa Marega jest atak, jest na ataku, Herrera teraz na pomocy. No i to wszystko. Porto nie ma wielkich gwiazd i myślę, że w tym meczu padnie wynik trzy jeden dla Liverpoolu. No, już mówiłem, z jakiego powodu tak stawiam. No i taki wynik w całym dwumeczu. Myślę, że tak może być. Wy oczywiście koniecznie typujcie wyniki Ligi Mistrzów, wyniki ćwierćfinałów, yy, rewanżów yy, ćwierćfinałowych, no bo pod ostatnim filmem z pierwszych meczów yy, ćwierćfinałów, no nikt niestety nie wytypował wyników, yy, z tego powodu jest mi bardzo przykro, więc proszę, żeby w dzisiejszym odcinku, żebyście w dzisiejszym odcinku napisali w komentarzach swoje typy na mecze Ligi Mistrzów. A może takie trzy trzy City z Tottenhamem, City z Tottenhamem. No zobaczymy. Manchester City ma dobry atak, no te gwiazdy mogę wymieniać. Sterling, Sané, Aguero, De Bruyne.
David Silva i Mahrez. Tottenham. No, kontuzja Kane'a chyba wyklucza em, z gry w rewanżowym meczu. Zafundował ją Delph. Oj, Delph. No, ale jest Dele Alli, jest Llorente. No, Llorente mniej, ale jest Lucas Moura. Jest dobry atak. Jest czym atakować. Więc Tottenham e, ma prawo to spotkanie przynajmniej zremisować. No i myślę, że trzy trzy będzie odpowiednim wynikiem, a w całym dwumeczu będzie wynik. Już się zapewne domyśliliście, cztery trzy dla Tottenhamu. Takie są moje typy na mecze Ligi Mistrzów, rewanżowe mecze Ligi Mistrzów ćwierćfinałów. Możecie również pisać w komentarzu, yy, jaki będzie wynik losowania yy, pod tym filmem, oczywiście już po, po yy, wyłonieniu, wyłonieniu zwycięzców yy, w ćwierćfinale, więc yy, możecie też napisać. No i co? Jeśli ten film Wam się spodoba, to zostawcie oczywiście kciuka w górę, łapkę w górę, jak to woli. Jeśli ktoś jeszcze tego nie robi, to może zasubskrybować mój kanał, bo ja potrzebuję subów, a jeśli ktoś chce widywać częściej um, filmy na mojej, częściej filmy na moim kanale, to niech zasubskrybuje i zostawi i kliknie dzwoneczek. A więc ja już się z wami żegnam. Pokazuję wam teraz wszystkie te mecze. Siemano. Cześć.